Witam, witam, z Stasiek Staśkowski, to jest drugi quiz. Państwa leżące najbliżej Turcji. Ja jestem człowiekiem, w górę my zaczynamy. Ok, to najpierw wymienimy sobie wszystkich sąsiadów Turcji, czyli na Bałkanach Grecja oraz Bułgaria. Bułgaria. Co jest? Jest. Syria na południu granicy z Turcją, Irak, od wschodu Iran, jeszcze Armenia, Azerbejdżan na bardzo małym odcinku i Gruzja. Blisko na pewno ma do Rosji. Myślę, że Macedonia będzie blisko. Rumunia takowa? Jest. Albania? Jest. Włochy? Nie, Włoch tutaj już nie ma. Ale takiego Kosowo? Jest. Czarnogóra, czy to już za daleko? Za daleko. Serbia. Jest. Ukraina. Jest. Mołdawia. Jest. Cypr na pewno. Jest. Liban będzie blisko. Izrael. I coś jeszcze? Kuwejt? O. Jordania. Dokładnie. Dzisiaj udało się zrobić 100%. Dziękuję za oglądanie. Czapkę w górę, subskrypcji, pa, pa!